Już kupiono nowy sprzęt komputerowy o wartości około dziesięciu tysięcy złotych. Sprzęt trafi do uczniów Lubańskiego Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Mickiewicza. Wszystko to za sprawą podpisanej przez powiat lubański umowy z przedstawicielami Saksońskiej Agencji Oświatowej na realizację wspólnego projektu. Całkowita wartość projektu to kwota prawie sześciuset pięćdziesięciu tysięcy euro.
Została podpisana umowa z Saksońską Agencją Oświatową na realizację a, takiego dość ciekawego projektu, który będzie realizowany u nas w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Adama Mickiewicza, a dotyczy to utworzenia takiej e, agencji turystycznej, uczniowskiej agencji turystycznej. Bardzo ciekawy projekt, bo realizowany po obu stronach granicy, u nas na terenie czterech powiatów, w tym na terenie naszego powiatu, po stronie niemieckiej to są dwa powiaty. No, w ramach tego projektu na pewno uczniowie postarają się wypromować ten nasz region Łużyc, zarówno dolnych, jak i górnych.
Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Mickiewicza w Lubaniu już kilka lat temu przystąpił do podobnego projektu, który był bardziej skupiony na zarządzaniu kulturą.
Dotychczas było to zarządzanie kulturą, natomiast w tej chwili projekt obejmuje zagadnienia z, z zakresu turystyki, promowania, promowania zarówno powiatu lubańskiego, jak i euroregionu.
Teraz przede wszystkim chodzi o promocję turystyczną regionu.
Przede wszystkim Uczniowska Agencja Turystyczna przy współpracy ze szkołami z Żar, z Görlitz, z Bolesławca, a także jeszcze z Hoyerswerdy i z Görlitz będziemy promowali nasz region. Przy współpracy starali się pokazać to, co jest najpiękniejszego w naszym regionie. Chcielibyśmy też pokazać to, co warto zobaczyć, aby to były działania ukierunkowane także na naukę młodzieży, w jaki sposób nasz region promować, jak promować nasze zabytki, jak zachęcić także ludzi nie tylko z Dolnego Śląska, ale także z zewnątrz do tego, aby tutaj nasz region odwiedzali i widzieli, że nasz region się rozwija zarówno gospodarczo, ale przede wszystkim turystycznie.
Dodatkowo mają powstać publikacje i opracowania, a także multimedialne narzędzia do promocji pogranicza polsko-saksońskiego. Uczniowie już są po pierwszych spotkaniach w ramach projektu i w Niemczech, i w Polsce, a czeka ich jeszcze wiele interesujących działań.
Na przykład szkoła z Görlitz zabrała nas na wycieczkę po Görlitz, pokazała nam, co do tej pory zorganizowali. Były to różne na przykład aplikacje na smartfony, czyli coś, co obecnie może młodym ludziom najbardziej przybliżyć historię regionu czy miasta. My zaprosiliśmy uczniów z Görlitz, nie tylko z Görlitz, bo również z Hoyerswerdy i Bischofswerdy, a także z Bolesławca i z Żar. Tutaj do nas, do naszego Muzeum Lubańskiego staraliśmy się im przybliżyć historię naszego miasta i tak będzie funkcjonowało to, myślę, w najbliższym czasie, że będziemy jeździć na różne wycieczki, spotkania, brać udział w warsztatach.
Projekt pod nazwą Regional Management – Kompetencje i perspektywy zawodowe w polsko-saksońskim regionie przygranicznym, program współpracy Interreg Polska-Saksonia dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia będzie realizowany do dwa tysiące dwudziestego roku.